Dzień dobry, Paweł Rożyński, witam Państwa, Rzecz o Biznesie. Moim gościem jest dzisiaj pani Justyna Orłowska, dyrektor programu GovTech Polska. Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dlaczego program GovTech jest potrzebny? Jaki był jego cel powstania, jakie są założenia? Powstał, przypomnijmy, dwa lata temu.
Tak, i właśnie pamiętam, że właśnie tutaj w tym studio u pana redaktora Piaseckiego mówiłam, że będziemy tym bakcylem innowacji zarażać inne jednostki administracji. Wówczas pracowałam jeszcze w Ministerstwie Finansów, kiedy to jako Ministerstwo Finansów występowaliśmy na hackatonie w, Warsz- w Krakowie. Hackathon, czyli taki maraton dla programistów. Siedzą dwadzieścia cztery godziny, takie olimpiada dla dorosłych programistów. dwadzieścia cztery godziny dostają zadania i rozwiązują je. Wtedy były to zadania dotyczące Ministerstwa Finansów, uszczelnienia systemu podatkowego. Już możemy sobie wyobrazić, jeżeli tylko, jeżeli chodzi o jednolite pliki kontrolne, mamy jeden przecinek sześć miliona każdego miesiąca danych dostarczane do Ministerstwa Finansów, a to są jedne tylko z, z wielu danych, które Ministerstwo Finansów gospodaruje. Dlatego jest ogromna potrzeba, żeby mieć faktycznie ekspertów na pokładzie, żeby przetwarzać te dane. I zaczęło się faktycznie od ekspertów na pokładzie. A teraz już jesteśmy tak naprawdę w redyspozycji prawa zamówień publicznych i mamy konkursy w P Z P dla startupów.
No właśnie, jaki, jaki jest cel Państwa działalności? Czy, o ile dobrze rozumiem, to pomagacie w przebijaniu się tych mniejszych firm, startupów, ale też M S P w rozmaitych konkursach i przetargach.
Tak.
Dlaczego, dlaczego jest to, dlaczego jest to konieczne, tak?
Można sobie powiedzieć, że w sumie no, może nie jest konieczne tak naprawdę. No, przetargi są, są przetargi, były, będą, ale tak, oczywiście.
No właśnie, same firmy mogłyby startować i już, no tak.
No ale jeżeli się wymaga od firm, tak jak od studenta, niektórzy pracodawcy wymagają, żeby miał siedem lat doświadczenia już, to tak samo nie możemy wymagać od firm, startupów w szczególności. Przeprowadziliśmy właśnie po tym hackatonie, wówczas jeszcze kiedy byłam w Ministerstwie Finansów, ale następnie przeszłam do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, gdzie miałam możliwość rozszerzenia tego na inne jednostki administracji, tej idei pozyskiwania innowacji od startupów, od utalentowanych jednostek z zewnątrz. Zaczęliśmy rozmawiać ze startupami, dlaczego was w tych przetargach nie ma? Dlaczego nie wygrywacie konkursów? To jest właśnie miejsce, w którym wy możecie mieć upust dla swojej innowacji, jeżeli chodzi o wyzwania wagi państwowej, o rozwiązania na te wyzwania wagi państwowej. I okazało się, że no, jeżeli wymagamy, jeżeli wprowadzimy tylko przetargi na kilka milionów złotych, są to duże przetargi dla małej firmy, która musiałaby poświęcić całe swoje zasoby na to, żeby tylko dostarczyć dla tego jednego klienta.
Nie może sobie na to pozwolić, zwłaszcza na początkowym stadium rozwoju taka firma. I to jest jeden z wielu przykładów, które usunęliśmy te bariery i tak naprawdę naszym hasłem jest to, że nie ma, nie ma żadnych warunków wstępnych, tylko pokaż, co potrafisz w praktyce. Nasze konkursy są oparte o to, czyli takie, można powiedzieć, wydłużone hackatony, czyli wydłużone takie olimpiady. No nie w weekend dwadzieścia cztery godziny, ale tak, żeby było faktycznie komfortowo dla firm, które już zatrudniają jakieś osoby, żeby startować w takim konkursie.
A, a jak to fizycznie wygląda? Czy yy, mała firma, tak, chce wystartować w jakimś konkursie i, i co, zwraca, zwraca się do was? Czy to jest organizowane w jakiś inny sposób? W jaki sposób tak fizycznie pomagacie?
Już mówię, my jako program GovTech Polska zbieramy te wyzwania od administracji, ale to nie my jesteśmy tymi zamawiającymi, tylko dalej w każdym momencie pozostają to jednostki administracji zamawiającymi. Bo to, co my teraz robimy, to tak naprawdę chcemy w długim terminie doprowadzić do tego, żeby administracja stawała, jeżeli chce coś zamówić technologicznego, żeby stawała przed takim wyzwaniem. Okej, czy robię to klasycznym przetargiem, czy też ogłaszam konkurs w trybie tym GovTechowym. I teraz edukujemy administrację, a tak naprawdę to już teraz i sektor publiczny, wszystko co ma w sobie publiczne, bo też mamy spółki Skarbu Państwa i spółki z udziałem Skarbu Państwa, żeby jak najwięcej takich konkursów przeprowadzała. Teraz my ją wspieramy, tacy doradcy z nas po prostu w tym momencie.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak, jakie są efekty programu, tak? Bo działa dwa lata i no, co udało się już zrobić, tak?
To już powiem tak, takim naszym największym zaskoczeniem był naj-, najmniejszy konkurs, czyli konkurs miasta Świdnik, które zamówiło aplikację do uszczelnienia systemu poboru opłat za wywóz śmieci w swoim mieście. Nie bilansował im się system na jeden milion złotych, a już po kwartale działania aplikacji dwieście siedemdziesiąt tysięcy zostało doprowadzone, załatana została ta dziura.
Rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawe są te, w ogóle te zamówienia, tak? Bo tutaj jest i, i resort zdrowia, słyszałem, że to również Straż Graniczna, tak, w kwestii przemytu miała jakiś problem i zgłosiła się do was, tak?
Tak, to była Krajowa Administracja Skarbowa, która zamówiła aplikację automatyzującą, wspierającą jej decyzję w momencie, kiedy takie mamy, mają takie super nowoczesne sprzęt, ciężarówki ze skanerami rentgenowskimi. I na terminalu w Gdańsku prześwietlają no, kontenery, a na granicach wschodnich prześwietlają ciężarówki i pociągi, które prze-, przekraczają nasze granice, w celu weryfikacji, czy tam nie ma jakiegoś przemytu. I w tym momencie, do tej pory, analizował to człowiek, celnicy. No i Krajowa Administracja Skarbowa stanęła przed następującym wyzwaniem. Mogę zatrudnić o wiele większą liczbę celników, bo po prostu coraz większy jest ten ruch nagraniczny, albo zamówić rozwiązanie, które nie jest sprawdzone, za kilkanaście milionów złotych zagraniczne rozwiązanie. No albo wystartowało właśnie w GovTechu. I w GovTechu za kwotę sześćset tysięcy złotych wdrażane jest obecnie rozwiązanie przez startup, polski startup, które Będzie wdrażane w Gdańsku, na terminalu w Gdańsku w celu, w celu weryfikacji właśnie tego przemytu ze zdjęć rentgenowskich.
Mówimy teraz o administracji, ale czy na przykład nie wchodzą w grę również przedsiębiorstwa, duże na przykład przedsiębiorstwa państwowe, tak, które często mają różne zamówienia, potrzebują różnych chociażby aplikacji i często z racji tego, że są takim po prostu ociężałym molochem, nie radzą sobie często z tym. Czy też tutaj macie jakiś swój udział?
Mamy swój udział, jesteśmy otwarci właśnie, tak jak już wcześniej wspomniałam, na wszystkie, co, wszystko, co ma w sobie publiczne, y, mogą się zgłaszać do nas. Odczarowujemy ten wizerunek sektora publicznego, bo wierzymy i faktycznie zostało to potwierdzone przez ogromne zainteresowanie firm, które zgłosiły się do naszych konkursów w pilotażowej edycji. pięćdziesiąt, przeciętnie pięćdziesiąt firm per wyzwanie, czyli per zamówienie publiczne zgłosiło się do naszych konkursów. Kiedy muszę przypomnieć, że klasycznie dwa przecinek cztery firmy zgłasza się do zamówień publicznych, do jakiegoś postępowania, a do czterdziestu trzech procent zamówień publicznych zgłasza się maksymalnie, i tu proszę zgadnąć, panie redaktorze, jakąś liczbę, ile maksymalnie może firm się zgłaszać do czterdziestu trzech procent?
Hmm. Nie mam pojęcia, <laughs> muszę podpowiedzieć, jedna.
Jedna, czyli może być zero albo jeden. W związku z tym odczarowujemy faktycznie to, czym są zamówienia publiczne, bo one nie są niczym innym niż tymi wyzwaniami wagi państwowej, czyli bardzo interesującymi zadaniami. I to nie może być tak, że tylko ten sektor publiczny i tylko te osoby, które są na pokładzie, mają tę, powiem nawet tak potocznie, frajdę z tego rozwiązywania tych wyzwań, tylko oddajmy tę radość z tego rozwiązywania także osobom, które mają tę, tę wiedzę, ale niekoniecznie będą przychodziły do nas na pokład, ponieważ mają świetnie pres-, prestiżowe firmy i niech one przyczyniają się do wzrostu naszego P K B i niech pozostają na rynku. Ale w momencie, kiedy mogą, znają rozwiązanie na wyzwania wagi państwowej, niech przystępują do tych wyzwań. I tutaj na przykład mamy w tej nowej edycji Tauron. Tauron, który zaproponował takie rozwiązanie, które będzie pomocne dla każdego z obywateli, kto, kto, każdego, kto posiada nieruchomość, na której mógłby zainstalować system fotowol-, fotowoltaikę. Jest to narzędzie, które na podstawie analizy zdjęć satelitarnych zweryfikuje opłacalność takiej inwestycji.
Bardzo ciekawe. A proszę powiedzieć, czy, czy budżet, którym dysponujecie Państwo, jest wystarczający na, na, na to, żeby prowadzić te działania i je, rozumiem, rozwijać dalej, tak?
No myślę, że dwieście miliardów złotych, które jest każdego roku wydawane na zamówienia publiczne, jest wystarczającym budżetem. I właśnie tym się zajmujemy. Zachęcamy sektor publiczny, żeby zmieniał procedury. Tak naprawdę to wszystko jest zgodne z literą prawa, ponieważ bazujemy na rozwiązaniu, które w dyrektywie unijnej jest od dwa tysiące czwartego roku. Tylko do tej pory nie było zinterpretowane jednoznacznie i administracja, sektor publiczny obawiał się stosowania tej procedury, którą my właśnie promujemy w GovTechu. I to jest nasze zadanie, żeby faktycznie ten budżet, który można powiedzieć, że to mógłby być kolejny taki fundusz venture capital, który mógłby wspierać polskie startupy, aby był jak najczęściej otwierany na te mniejsze przedsiębiorstwa.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo rozmawialiśmy troszeczkę o tym, co, co się działo, co się dzieje, jeśli chodzi o, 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 o te firmy, które zgłaszają zapotrzebowanie, znaczy firmy, instytucje, prawda?
Tak.
No i wspomniała Pani wspomniała Pani o Tauronie, prawda?
Firmy także. Mhm.
Natomiast czy już możemy powiedzieć o jakichś instytucjach czy firmach, które w przyszłości będziecie Państwo obsługiwać?
Jesteśmy otwarci na wszystkich. Od nowego roku rozpoczniemy takie już większe działanie, już nie tylko edycyjne, ale miejmy nadzieję, że już stałe. Też przygotowujemy.
Czyli przyspieszacie od przyszłego roku mocniej, tak?
Tak, przyspieszamy od przyszłego roku.
Mhm.
Teraz będziemy sukcesywnie ogłaszać kolejne konkursy, jeszcze powiedzmy z tej drugiej edycji. Teraz w Krynicy ogłosiliśmy pięć konkursów, dwunastego proszę śledzić, będzie ogłoszone będą kolejne konkursy, kolejne pięć konkursów i także narzędzie, które będzie usprawniało tę, tę pozyskiwanie pomysłów od administracji oraz także zgłaszanie się firm. Czyli już z tej fazy pilotażowej powoli przechodzimy w takim, już jak można powiedzieć, że ze startupu przechodzimy już w fazę takiej dojrzałej firmy.
A proszę powiedzieć, bo na koniec, czy, czy, czy macie Państwo jakieś wzorce graniczne? No nie oszukujmy się, no zawsze najlepiej coś zobaczyć, jak działa, czy się sprawdza, czy nie sprawdza, niż yy, od razu odkrywać koło, tak?
Mhm.
Czy, a czy Amerykę, jak to się mówi.
Tak. Jeszcze rok temu powiedziałabym, panie redaktorze, że tak, ale już w tym roku, nieskromnie, ale prawdziwie muszę powiedzieć, że to my jesteśmy tym wzorcem. Na mapie GovTechu, w, nawet w Wielkiej Brytanii, niezależny think tank brytyjski Public kropka I O określił, iż my, iż zarekomendował rządowi brytyjskiemu, żeby wzorować się na naszym GovTechu, mimo to, że od dziesięciu lat u nich hasło GovTech jest obecne. Co więcej, Litwini, rząd litewski właśnie wzorował się jeden do jednego na naszym modelu i co więcej, jeszcze na tym modelu pozyskiwania, jeszcze jak byliśmy tutaj, jak mówiłam o tym dwa lata temu, jak byłam z hackathonem, my rekrutowaliśmy osoby faktycznie po hackathonie i oni faktycznie wzięli ten model od nas rekrutacyjny, a teraz ten model, model zamówień publicznych. A Duńczycy są właśnie w trakcie wdrażania naszego modelu.
No właśnie, ale dlaczego jakby, no, w tym sensie nie mogą sami na to wpaść, dlaczego im to nie za bardzo wychodzi? Czy to jest kwestia taka, że może u nich administracja publiczna jest bardziej troszkę sprawna, ma większe doświadczenie i, i łatwiej sobie radzi, a u nas rzeczywiście bardziej jest to potrzebne po prostu.
Mm.
Może to jest odpowiedź.
To znaczy, jeżeli oni teraz się na nas wzorują, to bym powiedziała, że u nich też jest to potrzebne. I jeżeli miałabym odpowiadać, to mogę teraz zgadywać, ale to, co widzimy i to, co faktycznie ta społeczność światowa administracji, bo faktycznie są też takie jednostki, które zrzeszają. Teraz Bank Światowy będzie zrzeszał te GovTechy na świecie, a Political jest taka platforma też, która zrzesza. Wszyscy określają, że osiemdziesiąt procent wszystkich krajów na świecie ma po te same problemy, jeżeli chodzi o administrację publiczną. I nawet powiedziałabym, że my, może nam łatwiej wdrażać takie nowoczesne narzędzia pozyskiwania pomysłów i de facto nowoczesne podejście do regulacji niż krajom zachodnim, które nie miały, mają o wiele starsze, nie miały takiej przerwy, jak my mieliśmy w swojej historii i de facto jeszcze trochę możemy powiedzieć, że jesteśmy startupem, nawet jeżeli chodzi o administrację. Oni mają już jednak takie utarte, utarte podejście i czasami trudno im wyjść takie, powiedzmy, out of the box, żeby faktycznie spojrzeć na jakieś przepisy prawa.
Dziękuję pani bardzo za rozmowę. Moim gościem była pani Justyna Orłowska, dyrektor programu GovTech Polska.
Dziękuję.